No.
Tam jest jeszcze place, to jest dobry.
Ej, jesteśmy jak Grzyb.
No to gdzie, dobra? Gdzie teraz to wszystko robimy?
Jesteśmy jak Rzym i Arabii. Mamy półwysep
Ale poczekajcie, poczekajcie.
Ej, chłopaki, tu na górce.
arabski.
Ej, dajcie coś powiedzieć, tu na górce.
No.
Ale patrz, ej, to będzie wszystko trzeba wykopać tutaj, wyrównać wszystko.
No to dobrze, przekopiemy to, stary, chill.
Na najwyższym punkcie.
Ej, tutaj, patrzcie, patrzcie, tutaj jest już wszystko wyrównane.
<laughs>
Chodźcie tutaj, zobaczymy. Patrzcie, jak tutaj jest fajnie, akurat jak na gildię.
Patrzcie 100%, 100 kratek tam i
Dobra,
Dobra, w każdą
tam.
ej, tutaj na dół, patrzcie, tu idzie pumka zeszła, patrzcie, chodźcie tutaj.
stronę. Czy to nie ma innej gildii? Ja patrzę na...
Tu jest najlepsze miejsce. Filcio, chodź tutaj.
Dobra.
Ej, dobra, O kurde, dedłem z
No idę.
Ej, coś jest, coś tu jest.
moimi...
A nie, to Griff, dobra, to...
Patrzcie tutaj na dole, patrzcie. Jakie miejsce zajebiste.
Ej, ja...
No, wcześniej...
I tutaj żadnej gildii nie ma, ja się rozglądnę.
Gdzie?
Boże, jaki griff tu jest.
I bagna są!
Ale nie koło wody! Nie tu, trochę dalej tu.
Gdzie poszliście?
Ej, to jest gildia!
Tu, tu, gdzieś.
Ej, spadamy, spadamy, chłopaki! Patrzcie, jaka gildia!
Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie wy...
Patrzcie, jaka olbrzymia, tutaj, na dół zejdź. Patrz, Filcio, tutaj.
Na dół?
Patrzcie, jaka olbrzymia gildia.
No to już widzę, widzę, widzę.
Gdzie wy jesteście?
Ja.
Widzę was.
Idiota.
Ohoho, już mają zamek, będą budować.
Ole.
Uciekamy.
A to jest fajne
Ej, patrzcie.
Uciekamy, chłopaki!
zabezpieczenie.
Ej, zobaczmy sobie, jakie fajne mają kosy.
Tak. W razie nie robimy tu gildii. Idziemy gdzie indziej.
Nie dotykać mnie.
<laughs> Dobrze, dobra, to dalej, chodźcie za mną.
Mówiłem, żeby lepiej się rozglądać.
Mamy szczęście, że mamy Bartka, bo byśmy tu zakładali.
Praktycznie teraz są wszędzie gildie.
No więc trzeba znaleźć dobre miejsce. Najlepiej na wyspie właśnie. Taką samą, jakbyśmy mieli całą wyspę dla...
Mi się wydaje, że najlepiej to na wodzie.
Nie, na wodzie nie.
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 Albo gdzieś w powietrzu.
Nie. No nie, ej, poczekajcie na mnie, poczekajcie, poczekajcie. Ja się nie logam, ale poczekajcie.
Okej.
No nie, ten znowu poszedł na ZW.
Ale ja nawet nie wiem, gdzie on jest. On jest gdzieś tam ostro z tyłu.
APPH powraca.
Może poczekam.
Ficio, Ficio, skup się.
Z dużych liter APPH.
Zaloż. Teraz tak.
Piszcie, APPH powraca.
A, P, P, H, A, M, A, torzy,
Dużych.
Jakie emocje.
P, V, P. To będzie dwa razy P. P, O, D, B, I, A, I, O, C,
Wiem, ale to nie szkodzi, tak ma być. Macie wszyscy APPH powraca?
Tak.
No, tak.
H, A, R, D, C, O, R, A.
No to piszemy APPH powraca na 3-4.
A, P, P, H, amatorzy PvP
Cicho, cicho, raz, cicho, raz, 5 razy.
Ale...
podbijający
Ej, na końcu E czy A?
Hardcore. A.
hardcora. Dobra, 3, 4,
Nie, nie, najpierw.
Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. APPH powraca. 3, 4.
4.
Dawajcie.
APPH powraca.
Yeah.
Jest.
Dobra.
GZ.
Je.
Spam.
Kuboid.
A wreszcie.
GZ.
Dobra, zbiórka diaksów, ej, zbiórka diaksów, do skrzynki.
Okej.
GZ.
<laughs> Nikt nie położy skrzyneczki.
Ja położę, ja już mam, ej.
Yeah.
Zbiórka diaksów, ej, nie da się, nie dołożyć, o fuck.
No gdzie? Połóż. Daj.
Ty musisz położyć skrzynkę.
Dobra, ja wszystkich pozapraszam.
Mówili, że jest na czerwono!
Zostawcie.
Zaproś.
Ej.
DJ
Ramka ta!
No, połóż skrzynkę.
Bartex.
FC Puma 12.
Ale zbiórka najpierw, Filcio.
No tak, ja już pozapraszam, bo jak będę musiał pójść.
Zrobić skrzynkę?
Proś XPA Share.
Teraz Puma.
Zaproś FC Puma 12.
Jest.
A czemu nie pisali GZ?
Zaproś.
A pisali jak dużo.
A ja dołączyłem. A ja dołączyłem już.
A ja...
No jak dołączyłeś, ej?
No co ej?
No przecież mieliśmy zbiórkę robić.
No to wam oddam, co chcecie.
No.
A, musi być na serwerze, Goblinosa nie zaproszę.
Jeszcze mnie zaprosi.
Kubila.
Proś K U przez V, czy jak to było?
Uuu, gilia.
Przez V.
Yeah.
I kogo jeszcze?
Okej.
Bo kogoś zapomniałem?
Ej, piątka, ten Bartek, piątka. Przybij piątkę, Bartek.
Ficio, jesteś u mnie ciągle na czerwono.
A.
Fuck, co to było?
Musimy wyjść za ten, za border. Chodź, Bartek.
Wy jesteście na czerwono, to nie
Nie.
Nie, Kuwil.
fair, wy jesteście...
Ej, ja dam wam diaksy wszystkie moje.
Co?
Ej, ja tak nie napisałem, ja napisałem inaczej.
Ej, kto dołączył do gildii? Już wszyscy dołączyli, że diaksy.
Ej, ja zaprosiłem...
Napisałeś dobrze, zostałeś zaproszony do gildii amatorzy PP.
A ja napisałem K, U.
Rainbow, ej, Rainbow, Rainbow.
A dobra, jest dobra.
Pożycz mi 7 diaksów.
Dobra, czekaj. Jak on się tam nazywa? R, A, I, N, B, O.
Rainbow. 7 diaksów mi pożycz.
Aha, to jest 0. Bo... Jeszcze się schyl raz.
Jestem.
Ej, ta gildia amatorzy, mogę do was dołączyć, ktoś chce.
<laughs>
Kapitan TNT.
Rainbow. Halo Rainbow, pożycz mi 7 diaksów.
Dobra.
Ja potrzebuję 16 diaksów, ludzie.
Ilu?
16.
To chodź.
Nie, bo się składamy. Rainbow, pożycz mi 7 diaksów.
Gdzie ty? Kuwil, chodź tu.
Przy drzewie. Tu jestem.
Kuwil, chodź.
Ej, ale mi teraz spamią. <laughs> Cały czas. Mam całe pro
Co?
Rzuć 7.
4, 5, 2. Mogę do gildii?
Dołącz szybko, dolacz APPH. Wpisz.
Rainbow, no rzuć mi 7 diaksów.
Wpisz.
Gdzie ty jesteś?
Nie.
O.
Masz.
Czekajcie, ile potrzebuję do dołączenia? Dobra, ej, jeszcze więcej potrzebuję.
No.
Ile?
Nie, Rainbow jest.
Czekaj.
Dobra, kto jest? Jeszcze kto został tylko?
Ja jeszcze. Ej, dawajcie mi diaksy, potrzebuję 27 diaksów.
Paszer. Tylko Paszer został. A u mnie Filcio...
Dawajcie diaksy.
U kogo jest Filcio na czerwono?
Ej, dawajcie mi diaksy. Ej, rzućcie mi diaksy, kto ma.
Ja ci daję, masz.
Przecież ja cię zapraszałem jako drugiego.
Ale u mnie jesteś na czerwono, Filcio.
Ej, kto kupi te jajo?
Ej, potrzebuję diaksy.
No ile jeszcze?
Jeszcze 8, 8.
Gdzie jest to jajo?
No to chodź, chodź.
Ej, Rainbow wykopał.
Ej, Rainbow, oddaj jajo.
Dobra, mam jednego diaksa w enderchestie już.
Puma, dlaczego jesteś na zielono?
Rainbow. Rainbow, jajo oddaj.
Ej, Kuwil, dałem ci ile diaksów? 16, okej.
16, tak, oddam ci spoko.
Nie, spoko, nie musisz, to na załączenie było.
Dobra, ej.
No nie, 27 diaksów, no a mam.
Niech to jajo tutaj stoi o sobie tako.
Dobra, granice trzeba zrobić.
Ej, czemu nie mogę dołączyć?
Dlaczego? Bo musisz mieć równo.
Musisz mieć równo diaksy.
Jest.
Ej, Filcio, lognij się, Filcio, bo jesteś na czerwono maszynik.
Dobra, budujemy zamek, ziomy, jazda!
Nie, najpierw podziemia. Ej, ty za bardzo. Filcio, lognij.
Dobra, zaraz. Ja liczę, ej, dokąd możemy kopa?
Ej,
Ten.
No, ja na tamtej edycji liczyłem, więc teraz coś inny, bo to jest głupie.
Dobra, Kuwil liczy z tym. Czemu Filcio jest na zielono?
Rainbow.
No
No bo musi lognąć.
No właśnie nie, mnie też.
już.
Ej, poczekajcie, tutaj zrobię taką, o takie coś, żeby było skąd, wiadomo.
Ale wszyscy powinni być na zielono w naszej gildii przecież.
No są.
O, oprócz Filcia, ale Filcio musi się lognąć, dlatego że on był
U
Już jestem.
pierwszy.
mnie większość nie jest na zielono.
U mnie wszyscy są na zielono.
U mnie wszyscy już są.
U mnie Bartek nie jest na zielono.
Chodź tu.
Nie, u mnie jest tylko Filcio.
<laughs>
O, jest Bartek na zielono. O, nie wiem.
A ja?
Nie wszyscy są. O, jest Filcio!
Rainbow, gdzie tak?
Dobra, u mnie są już wszyscy.
U mnie też, u mnie już też.
Dobra, wszyscy na zielono, okej, mamy...
Ej, teraz dawajcie screenshota wszyscy.
Czekajcie, ja muszę odejść na chwilę, dobra.
Ale stoimy tak normalnie.
Granice gra.
Fuck.
Nie, u mnie dalej Bartek nie jest na zielono, nie wiem.
Chodźcie na screenshota wszyscy.
No po co Bartek? To już potem.
Musi być screenshot.
Dobra, Bartek, dawaj.
Mogliśmy...
Bartek.
Oj, sorry. To było z mięsa.
Dobra, robimy tego screena.
Ale musimy zrobić bazę najpierw taką, żeby wiesz, trochę te...
Tak.
Ej, nie patrzcie tak, Filcio tak do góry, bo to identycznie wygląda.
No. W bazie robimy screena.
Gdzie wy patrzycie?
No. Patrzymy tam, gdzie...
Wszyscy tak. Dobra, tak się patrzcie, o tam gdzie ja.
A teraz coś tam nas zabija, dobra.
Ej, jeszcze Rainbow. Jeszcze Rainbow nie ma. Ale to właśnie.
A jest pod ziemią.
Ja zawsze jestem ostatni.
<laughs> Dobra, czekajcie. Dobra.
I blok.
Czekaj, ja zdejmuję hełm.
Yeah.
Nie.
Zdejmijcie hełmy.
A gdzie jest Rainbow?
I na shifcie.
Jaki wam super screenshot, jak Puma skacze tam z tyłu. O, mam zajebisty, Puma podskocz.
No.
Jakiego mam screena, ja wam wyś... Ktoś tam jest!
Rainbow.
<laughs>
To już pierwsza akcja. Ktoś tam jest, Rainbow!
Dobra, Rainbow przegapił screeny.
No ej.
Sorry, Rainbow.
Dobra, robimy teraz taką małą...
Nożyczki robimy i niszczymy te liście. Szybko, nożyczki wszyscy.
Dobra, nożyczki i niszczymy liście. I równamy łopaty. Łopaty róbcie.
Komu zrobić nożyce?
Ja sobie zrobię, dzięki, ale ten, łopaty sobie zróbmy.
Rainbow, ty masz diaksową siekierę, ty kop te. Ty pniaki kopiesz. Na liście.
I odgradzamy teren i trzeba go wyrównać.
No ja już tu zaznaczyłem, czekaj.
Dlaczego liście nie kopią?
Właśnie mi też nie. To jest dziwne.
Tylko tyle, że... O, jabłko.
Dobra, ja rozwalam kutasa.
No nie, on jest fajny, został go.
Beznadziejny.
Szybko poszło nawet z tą gildią.
No.
Liczyłem, że będzie trochę wcześniej, ale to nieważne.
No kurczę, tu jest woda.
Jutro nas pewnie zaatakują, no ale dobra.
Ej, może... No.
Ci już nożyce kończą.
Ktoś musiał, kurczę, za szybko dołączyliśmy.
Czemu?
Dlaczego?
No bo teraz nie wiemy, jakie są te.
Co?
No, granice.
Jak nie?
A ja da...
Nie wiemy, dlaczego mamy nie wiedzieć? No to trzeba obliczyć.
No właśnie liczę cały czas i nie mogę się doliczyć.
Żal, ej, dlaczego ja mam na hita liście, na dotknięcie myszki?
Czekaj. 2, 3, 4, 5, 6, 8,
Tak?
No.
9, 1, 2, 3,
Bo masz nożyce.
Masz...
4, 15, 16.
Właśnie już mi się skończyły.
Tam są takie ladży tak ci.
Amatorzy wracają.
Ej, mam cały ten. Mam całe nożyce, nie było.
Szybko kopcie te liście, no.
Ja rozwalam tego kutasa jednego.
Ja nagrywam teraz. Ogarnianie miejsca na gildię.
Ale ładna jest ta miejscowa.
No, fajne, fajne.
Szkoda, że...
Mam nadzieję, że nie pokazałeś kordów.
No.
O kurde, ja kordy nagrałem, ale to nieważne.
No nie, jak nieważne.
Ja też pokaz...
Tu jest granica chyba, o.
Ty.
Ale Bartek, zakryjesz to w kam...